Witajcie, nazywam się Sylwia Bednarek, kobieta świadoma finansowo. Nie wiem, czy pamiętacie taką sytuację, kiedy rząd próbował, i chyba to w zasadzie mu się udało, pewnej reformy systemu emerytalnego, gdzie pewna część naszych składek szła na fundusze inwestycyjne. Nie wiem, czy wiecie, ale pojawiły się kolejne plany, tak zwane pracownicze plany kapitałowe. I podstawowym aktem prawnym, który reguluje zasady tworzenia i działania takich planów kapitałowych, jest ustawa o pracowniczych planach kapitałowych. Została uchwalona ona przez Sejm czwartego października dwa tysiące osiemnastego roku i weszła w życie z dniem pierwszego stycznia. Ustawa ta wskazuje na to, że mamy dobrowolność gromadzenia oszczędności w ramach programu. Każda osoba zatrudniona zostanie zapisana do programu automatycznie, przy czym będzie mogła zrezygnować z dokonywania wpłat do P P K, czyli właśnie Pracowniczego Planu Kapitałowego, na podstawie pisemnej deklaracji złożonej podmiotowi, który ją zatrudnia. I teraz moje takie pytanie, jaki jest sens zapisywania wszystkich do czegoś, co jest dobrowolne, zamiast dać ludziom szansę, żeby się do tego zapisali? Dlaczego ja, skoro nie chcę oszczędzać czy nie chcę inwestować swoich środków w pracowniczych planach kapitałowych, mam ponosić koszty przede wszystkim mojego czasu, żeby znaleźć odpowiednią deklarację, żeby ją wydrukować, wypełnić, po to, żeby nie należeć do czegoś, co jest dobrowolne. Nie wiem, co wy o tym myślicie, ale dla mnie to zakrawa na kolejne, nie boję się użyć tego słowa, złodziejstwo i zamach na moje finanse. Nie wiem, czy wiecie, ale Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych nie zarządza naszym kapitałem za darmo, więc pytanie, kto za to zapłaci. Jak chcecie więcej posłuchać albo poczytać sobie o pracowniczych planach kapitałowych, to zapraszam Was na stronę Ministerstwa Finansów. Link znajdziecie we wpisie. Dziękuję, pozdrawiam i czekam na Wasze komentarze.